Patrz, płynie, płynie, płynie. Jest! Dobry, dzień dobry. Witamy. Październik się kończy, a my tutaj z całą ekipą wyruszyliśmy sprawdzić, czy w tej porze roku na szwedzkich miejscówkach duże szczupaki lepiej żerują. Żeby było ciekawiej, w tym roku zdecydowaliśmy, że trochę podkręcimy atmosferę i stworzyliśmy specjalną tabelę, w której wpisujemy, kto złowi najwięcej ryb, kto złowi największą rybę, największego okonia, największego szczupaka i punkt za tak zwane top 3, gdzie liczą się ryby od 75 cm w górę. Co na razie, bo jesteśmy chwilkę, wydaje się być trudne, ale osiągalne. Zapraszam Was do tego filmu, zapraszam Was do komentowania, pomysłów, podrzucania, jak będziecie coś widzieć, co robimy inaczej albo źle, bo jesteśmy otwarci na konstruktywne sugestie i krytykę. Więc wrzucam sobie pana węgorzyka z nadzieją na lepsze jutro. Ale są bezszelestne w tych swoich poczynaniach. Patrz, płynie, płynie, płynie. Jest! Ale na tego szatiza na 3-gramowej główce. Ale się przestraszyłem, jak tą falę, w sensie przestraszyłem. Lekki zawał, jak zobaczyłem tą falę, którą zrobił na początku. Jest! Łosztoż! Widziałeś to?
2 metry obok rzuciłem, mógłbyś mógł.
Ty, no nie taki głupi. <laughs> Ale ekstra. Ach. Chyba się nie liczy, co? Liczy. Ale wyskoczył jak z wyrol.
Tak delikatnie do tyłu.
Jest! Kurde, widziałeś go?
Delikatnie do tyłu. Ja nie mogę dorzucić.
Widziałeś go? Dobra, dobra, dobra. Płynie chyba dalej.
I kolorowa.
Bez podbieraka.
A podbiera dzisiaj przyda.
Nie ma.
Weźmie tylko smażę.
Wymiarowy.
I ja pierdzielę. To 3.
Top 3, no.
Zapiął mi się w tym.
Jest. Popatrz, ale jaja.
Ładne. No ładne otwarcie. Bardzo dobrze się tu przedstawił.
Dobry?
Nie, ale wiesz jak to efekt 6 kilo ziela. Bardzo nie pomaga. Nas się pomógł nam, bo się przesunęliśmy do strefy. Ale fajne. Jakby tu go z której strony, jak tu mam delikatną blokadę, sobie <laughs> założyłem wjazdu. Też taki 65. Może i nawet 66. O, jak fajny. Ale zasopik szada. Pa.
Ło, no dobrze, że ten nami zachodziłem.
Też ładny.
No.
Hopsa. Nie wierzyłem, ale takie 65.
Podbiera teraz nie było, tak nie.
No nie przynieśli.
Nikt nie doniósł.
<laughs> Nie było możliwe.
Zostaw mi lepiej.
Ale ładnie bije. Co tu jest, Pawciu? Pokaż to.
Nie wiem, co to jest.
Co to za... Co?
Tak bije jak mały, ale ciągnie się jak duży.
A pokażesz go dzisiaj? O, średniaczek. O, i co na to komisja? Że jakby był podbierak, aby był pociągnięty.
To był wyciągnięty.
Na środku pyknął.
Co komisja wtedy mówi?
Że ja zaliczam.
No, tego chodzi jak chce.
O, patrz. Uuu. O kurde, Bolesław.
Ja mam podbierak.
Już ci podbiera Paweł.
Weźcie Piotrek dasz radę, bo ja mam tam wrzucone.
Daj tato, daj rękę.
Ja się zawinął totalnie.
Ależ ładny.
Jest, siedzi.
O, się dzieje.
Poszedł mi. Poszedł mi, ładny.
O kurde.
No i bigosik się leży.
Spokojnie.
Bigosik?
No wiesz.
Czekaj, bo Paweł bigosik miał.
Dobra, wiesz go, wiesz. Ale poszedł mi, taki ładny, taka ładna kulka była.
Dobra jest. Ajajaj, wszyscy sobie tutaj widzę
Ja pierdzielę.
Uhuhu.
Mówiłem, że mogą stać za roślinami.
No i rzuciłem w tą, wiesz, przed tym
Powiem wam tak.
No, co tam się działo?
między.
Wal go tam.
82.
Dwa, ale jaja.
82. Dobra, elegancja Francja.
82. Popatrz, nie myślałem, że taki będzie.
Mi się wydaje, że krawędź tych roślin, jakbyśmy teraz obrzucali od środka płynąc, to może być to.
Ładnie, daj się go podbieram.
Dobra, weź podbierak, Pawciu.
Biegnę do busa.
<laughs> Ale silny. Kurde.
Jakby był podbierak, to byśmy go mieli. Ja muszę zaliczyć.
O, taki pomysł może będzie troszkę lepszy. Co o tym myślisz? Tej wielkości płotka? Poszedł. Wydawało mi się, że to koło metra ryba może być.
A docięty był? Jest. Też chyba szczura też tak daje, co? Oj, jakiś większy.
Super silny. Nie wiem. Raczej nie, ale super silny. Nie. Wymiarowy, ale nie do top 5, 3, 4, 1, 2, 0. Upsa. Ole.
Fajne te trawki. Tak to nie. Chociaż dosyć bardzo, bardzo fajne. Nie, raczej jest dobrze zapięty. Ma mały pysk, ale ole go coś jechało, pa.
Ło.
I to jest pysk.
No. A tu weź od spodu go zobacz.
Dajcie spokój.
Rozkład zębów 20 cm.
To musiałaby być ryba 145 cm. No co, 63. Takie ładne miejsce. Jest świetnie. Kurczę, miałem nadzieję, że na imitację okonka coś lepszego się pojawi.
On taki nieplamiasty w ogóle.
Ach ty. O nie. Poczułem skrzela na swojej dłoni i wiedziałem, że jest źle. Gdzie są nożyce? Czy ktoś widział je? Nikt nie podpowie, bo kolegą nie jest. O nie. Dajcie mi jakiś te...
Szczypce?
No, głupi pomysł całkiem.
Ja nie mogę.
Imitacja okonka. Fajną pracę ma ten ogon, bo ma w ogóle w
Jest taki właśnie o.
kształcie trójkąta. I tak kończy się nasza...
Nie kłam ludzi.
Pawciu, żebyś ty tak wędką łapał jak buzią.
Aha, to byśmy mieli.
I tak oto dzisiejsza pierwsza sesja dobiega końca.
Jeszcze godzina.
Na całe szczęście mogę wyciąć, jak Paweł barabani mi z tyłu.
Jeszcze godzina.
Będzie sobie Paweł łowił, ale ja już z wami się żegnam. Prawda jest taka, że naprawdę dobrze nam się zaczęło to łapanie. W top 3 prowadzi tata, ma chyba z... O Jezus. Skłamałbym, jakbym wiedział, ale z 1,5 metra już ma ryb, bo ma dwie sztuki. My tu na razie z Pawłem jeszcze się dogrzewamy. Następne dni to będzie bardziej w toni łapanie, więc może tam jakieś mamuśki się pojawią. Dzięki, cześć.